Dobra, siemka. Kolejne szybkie danie, szybkie danie. To będzie, to będzie rybka. Rybka, która tutaj jest. Musiałem ją rozmrozić, dlatego sobie tak pływa. Nie ma głowy, trudno. Pech jak nic. Z głową by może by była apetyczniejsza. To jest dokładnie yy, karaś. Także nie ma problemu. Zrobimy ją Zrobimy ją na, na maśle. Mam tu cytrynkę. Przyprawę oczywiście zioła damy. Mam tu cytrynkę, mam masełko też jest. Oczywiście pies się zjawił już. Oczywiście wiem, że live'a robili i robią nawet chyba do tej pory. No ale to ich sprawa. Ja się w to nie mieszam. Ktoś się pode mnie nawet podszywał, ale rozmawiałem z majorem, powiedziałem, że to nie ja. Bo ktoś pode... <laughs> że niby kamerę niby mam mu <clears throat> ma mi oddać, którą niby ja kupiłem. Nie, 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 nie. To nie jestem ja, to od razu wam mówię. Po, po pierwsze w ogóle nie oglądałem tego live'u. I nie oglądam do tej pory. Także, ale zajmiemy się gotowaniem. Na razie rozpuszczamy masełko. Już nie będzie z olejem, tylko z masełkiem. A co do pieniędzy, no to niestety, no czekam cały czas. Sam czekam, szczerze wam mówię. Naprawdę. Zajmiemy, zajmiemy się rybką. No w sumie ja jej oporządzać już nie muszę. Bo jest bez głowy, tak jak widzieliście. Dosyć dorodny karaś. Jest bez głowy, jest oprawiony w środku. Także z tym kłopotu nie będzie. Muszę go tylko przygotować inaczej. Wziąć jedną rzecz. Zwykły talerz. Mąka.
Tak jest. Mąka. Mąka? Mąka. Mąka. Końcowa, ale trudno. Mąka. Wiedziałem, że na brudy. Końcówka. Dobrze. Jak dymi, to znaczy, że będzie gitara. Oczywiście sól. No jak ja, jak ja to robię? No wiadomo, odsączę rybę. Na pewno. Na ręczniku. Jest, nigdzie nie wejdziesz. Nie teraz, kora później. Odsączę na zwykłym ręczniku rybę. To na bank. Naprawdę szkoda, że nie ma głowy. Ciekawe, czy da się z nią... No da się pewnie ją zjeść na surowo. Nie ma łuski, więc nie muszę skrobać. Hmm? Bym spróbował, ale nie wiem, czy się nie pożygam. Dobra. Zaraz mi się masło skleruje, muszę odłożyć. Za szybko to wszystko idzie. Naprawdę bym spróbował. Bez kitu, patrzcie.
Smaczne to to nie jest. Może z solą to by przeszło. No ale wolę, akurat rybę to wolę. <laughs> Niech ogonem zamerdy dla was. Pfu. Akurat rybę wolę jednak w postaci smażonej. Cóż damy? Damy na pewno, damy na pewno dwa kawałki pomarańczy, te, nie pomarańczy, kurwa pomarańczy. Dwa kawałki cytryny do środka. O dokładnie, kurwa. O dokładnie tak o, do środka. Dwa kawałki cytryny razem ze skórką, ze wszystkim. Niech ona sobie tam leży, jak będzie ona się smażyć i tak dalej. Jeden. Dupki to może nie damy. Dupkę to sam wiem. Razem ze skórką. No. Przejdzie. Kogo go sobie. Przejdzie. Także jak mówiłem, te, całkiem dobre. Ta cytryna tak. Dwa kawałki do środka wkładam. Do tego włożę jeszcze zioła. A, śmieszy mnie to, kurde, jedni mówią, że koszulka za długa, druga, drudzy mówią, że za krótka. Inni mówią, że łańcuszek wystaje. No co wystaje? Gdzie ja mam go schować? W tyłek? Damy zioła. Na pewno popieprzymy. Żeby nikomu się nie kojarzyło z niczym złym, tylko popieprzymy. Na pewno posolimy. Rozsmarujemy. Na pewno posolimy. Już jeden bok będziemy układać. Jeszcze zioła dodamy, ale powolutku wszystko. Papryki nie dam, nie. Ja pójdę dzisiaj na, na włoskie żarcie, czyli damy bazylię do środka. Bazylię i oregano. Czy to pasuje, to nie wiem. Tak jeszcze nie robiłem takich cudów.
I cóż. Dobra. Stawiamy z powrotem masło. Niech się smaży. Dałbym jało... No a dam jałowiec nawet dam. Zobaczymy. Oregano, bazylia i jałowiec. Zobaczymy. Wszystko do, do środka wrzucam. No i obtaczam rybę w mące. No bo jak inaczej. Jest i oregano. Dobra. No oczywiście z drugiej strony też. Pieprz czarny. No ja staram się gotować szybko i tanio. Ta potrawa, powiem wam szczerze, kosztuje około trzech złotych. I sól. Ja wiem, że dużo ludzi nie lubi ryb z tego względu, że są te ości zasrane. Ale powiem wam, że najwspanialsze ryby, jakie jadłem, to właśnie jak byłem nad morzem. Jak bywałem, to coś niesamowitego.
Sponsorem witamin Szlak ze Światłowia.
Te poranne ryby, które y, łowią, kurczę, jak oni się nazywają, rybacy.
Dystrybutor preparatu Molekin D trzy trzysta dwa z witaminą K dwa M K siedem.
To jest po prostu niesamowite. No i tak wygląda ryba zapakowana towarem.
Siedzieć przez hemoroidy? Łagodzi ból, redukuje i szybko uwalnia od hemoroidów.
Nie wiem, czy będzie widać. I w, i w mące.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż stosowanie zastosowanie zagraża Twojemu życiu.
No i cóż, no tylko na olej. Na gorący. Danie będzie szybkie, bo mam rozgrzaną patelnię. Trzeba tylko patrzeć, żeby się nie przypaliło.
Nie tak słodkie jak
Nie wiem, czy kurde nie dodać. Kurwa, znowu olej będę musiał dodawać.
Nie za słodkie, nie za gorzkie.
Ja pierdzielę.
Dieta prażonego lasiego. Nie za słodkie.
Mam jeszcze jedną rybę, którą kupiłem.
Minęła dziewiętnasta.
Dobra, kurczę, trzeba będzie dodać oleju, bo się kurwa smalić zaczyna.
Zaprasza Diana Rudnik.
Dobry wieczór. Na początek dwa oświadczenia i jedna prawda historyczna. Premier po angielsku tłumaczy, po co powstała nowelizacja ustawy o I P N i przypomina, wymordowano miliony Żydów i były polskie.
No, chciałem na maśle zrobić, ale musiałbym chyba pół masła wrzucić.
Szef niemieckiej dyplomacji zapewnia, Niemcy biorą na siebie pełną odpowiedzialność za Holokaust.
Niestety.
Maciej Sznapka.
Mam jeszcze jedną rybę do zrobienia.
We want to fight against this lie in its every form. This is why we the Institute of National Remembrance.
A, no i póki się, póki się będzie smażyć, to ja umyję ręce, to i zaraz przejdę do pozdrowień, bo już naprawdę dużo jest pozdrowień, już się nazbierało, więc trzeba w końcu to zrobić.
When someone diminishes the responsibility of real perpetrators and attributes that responsibility to their victims.
Za pomocą przeciwko do tego nie, nie zachowamy.
Jest też kolejny głos tej decyzji, tym razem niemiecki. Nie ma najmniejszej wątpliwości co do tego, kto jest odpowiedzialny za obozy zagłady, kto je prowadził i kto zamordował w nich miliony Żydów europejskich, a mianowicie Niemcy. To oświadczenie niemieckiego ministra spraw zagranicznych. Pan całość ocenił pana Sigmara Gabriela. Jak pan je ocenił? Pozytywnie. Pozytywnie, tak, oceniam pozytywnie. Uważam, że to jest dobry krok ze strony niemieckiej.
Przerzucimy rybkę zaraz
Działać. I Polska może być pewna, że wszelka forma fałszowania historii, jak sformułowanie polski obozy koncentracyjne, zostanie przez nas jednoznacznie odrzucona i ostro potępiona.
i będą pozdrowienia. Żarcie szybkie, tanie
Podobało się tylko tyle, że ja bym wolał, żeby nie do nas to mówiła do Niemców.
i nie powiem, no ryba jest zdrowa.
To No tak, tylko się przysypa.
Ale teraz idziemy do pozdrowień. Po pierwsze to pozdrowię o te osoby. <clears throat> Redakcję Twój Głos, Gazety Powiatu z Gawrolina. Pozdrawiam was, jak chcecie, to możecie jakoś się umówić i pogadać ze mną. Jakoś nie przez pocztówkę, ale będzie na pewno wisieć.
Ma działać jako knebel
A teraz kolejne os- osoby.
historii. W podobnym tonie wypowiada się Polskie Towarzystwo Historyczne. Ustawa może
Cezarego.
narodowego środowiska historyków
No już muszę niestety być z kajetem. Cezarego, Kubę i Sienko. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Naprawdę. Pozdrawiam też księdza od pani Malczew, Malczew, Malczewskiej. Zdrowia życzę, proszę księdza. No, niech ksiądz dla mnie też życzy zdrowia. I panią Malczewską też.
Być może intencje były dobre,
Kamila Madeja, w końcu się doczekałeś. Kamil, pozdrawiam cię. Ja wiem, że kurde zwlekałem z tym wszystkim i tak dalej, ale, ale no mówiłem, no kurde, nie wszystko jestem w stanie ogarnąć, Kamil Madej. Także, także... A czy Major cię pozdrowi, tego to nie wiem. Może cię pozdrowi, może nie. Skąd ja mogę wiedzieć?
Podkarpacie pod śniegiem.
Krystiana Wachowicza, pozdrawiam. Nie wiem nawet skąd jesteś, ale cię pozdrawiam i, i miło, że, że, że jakiś kontakt mały mamy ze sobą i tak dalej, i że coś tam żeśmy rozmawiali. Także bez problemu. O kurczę, tutaj to może być grubo, ale dobra. Jak idziemy na całość, to idziemy. Zaraz mi ryba zaraz spuchnie. Bo już ona zaraz będzie dobra. Adolfa Jugola z Niemiec. Pozdrawiam Adolfa Jugola z Niemiec. Zobaczymy, chłopaki. <laughs> Na pewno macie ubaw teraz, nie? Ale będzie, na pewno. Dla Patrycji od Chrisa. Patty, ja ciebie też pozdrawiam i życzę ci szczęścia z Chrisem. O rany. Żółtego, wesołka i wo wody, wody, wody z Radomia. Pozdrawiam. Damy radę, zobaczycie. Ha, to jest dobre. Kielce i najlepszą położną Karolinę. Karolina, jeżeli jesteś taką położną najlepszą, pozdrawiam cię bardzo mocno, bardzo serdecznie. Pozdrawiam też również Kielce, bo uważam, że o cholera, jak ty jesteś położną, to, to coś jest na rzeczy. Marcina Skorupskiego również pozdrawiam. Naprawdę mi ta ryba zaraz. Marcina Skorupskiego też por- pozdrawiam. Agę Białkowską z Warszawy pozdrawiam również. Pana Sobolewskiego pozdrawiam oczywiście.
I Alkoferajny z Warszawy. Pozdrawiam. I to by było, to by było na tyle. Trochę coś spierdoliłem z rybą chyba. No ale chuj, się napiłem już przecież wcześniej. To głodny nie będę. Nie, nie, powinna być dobrze. Na sam koniec, na sam koniec ryby, słuchajcie. Jak już zdejmiecie na talerz,
Oglądają Państwo Fakty w niedzielę już za chwilę u nas.
to radzę położyć też kawałek. Zaraz wam pokażę zresztą. Zaraz ją zdejmę i zaraz wam pokażę, o co chodzi. Żeby była smaczna.
Mistrz komedii, król kabaretu, niezapomniany w roli Marysi w filmie Poszukiwany, Poszukiwana.
Oczywiście musi być masełko na wierzch.
We wspomnieniach przyjaciół wspaniały, życzliwy człowiek. Zmarł Wojciech Pokora, wybitny aktor. Miał osiemdziesiąt trzy lata.
Czekajcie, ją tylko przełożę.
Ale głównie kocham, szanuję, cenię scenę. Prawdziwy, żywy scenę. To był mistrz komedii, komedii inteligentnej, komedii pokazującej absurd. Na scenie i na ekranie był śmieszniejszy.
No wygląda jak to ryba, jak usmażona. No, no cóż mam powiedzieć. Tylko do tego trzeba tak, dodać
Zrozumieli z tego, jak można się w sposób śmiać z nas samych.
kawałek masła.
Tego nauczył nas pan Wojtek.
Grypowy alarm w Stanach Zjednoczonych.
Na wierzch. Ono się samo roztopi.
Trzeci tydzień już epidemii lawinowo rośnie liczba zachorowań.
Jak nie, to w mniejsze kawałki poróbcie i będzie szybciej.
dziesięć osób zmarło. Czy szalejący tam wirus jest groźny także u nas? W przychodniach na razie więcej pacjentów z przeziębieniem niż grypą, ale żadnych objawów nie można lekceważyć.
No i obowiązkowo, jak się masło roztopi już, a roztopi się na pewno,
Tylu zachorowań na grypę w Stanach Zjednoczonych nie było już od kilku lat. Infekcje dosłownie zwalają ludzi z nóg, tak jak tego siedemdziesięcioletniego mężczyzny z Georgii.
to rozdusić trochę soku z cytryny.
Teraz jest już lepiej.
Mniej więcej jakoś tak.
Posłuszeństwa wybuchłem Żona wezwała pomoc.
Nie chcę, żeby to spadło.
Władze szykują się na kolejną falę zachorowań. Otwierają polowe szpitalne oddziały ratunkowe, to w Atlancie, i zamykają szkoły.
To jest szybkie danie, naprawdę to kosztuje, kurczę, to kosztuje trzy złote.
Ogłoszenie Hallmarka w Illinois trzeba było zamknąć na kilka dni.
Czy cztery, nie więcej.
Mamy ponad pięćset uczniów i ponad osiemdziesięciu pracowników szkoły.
A jest zdrowe.
Jedna nieobecna z powodu
I tanie. Dobra, pozdrawiam. I pozdrawiam Majora oczywiście i Krzysia.
Wzrost zachorowań infekcyjnych w porównaniu z
Siemanko.